Skończ pan z tymi ordynarnymi kłamstwami. Pisałem to panu w internecie, powiem panu to tutaj.
Witajcie serdecznie, moi kochani, na naszym politycznym kanale. Od razu zachęcam Was do zasubskrybowania naszego kanału, oceny materiału oraz o pozostawienie po sobie komentarza. Zapraszam na materiał.
Szanowny Panie Marszałku, Szanowni Państwo Ministrowie, Wysoka Izbo. Niedawno pan wicepremier, minister obrony narodowej Władysław Kosiniak-Kamysz zapewniał nas tutaj wszystkich, że Wojsko Polskie nie wyśle żołnierzy na Ukrainę. Otóż okazało się, że jednak wysyła, że jednak stawia wymogi tym żołnierzom zawodowym, którzy są predestynowani do tego, aby tworzyć jakieś tam oddziały na Ukrainie. Wnoszę o to, aby odroczyć to posiedzenie Sejmu po to, aby pan wicepremier, minister obrony narodowej Władysław Kosiniak-Kamysz mógł nam zdać pełną relację i pełną prawdy przede wszystkim, bo musimy się trzymać tego, co jest. Bardzo dziękuję.
W Sejmie doszło do kolejnego głośnego spięcia, tym razem między posłem Konfederacji Romanem Fritzem a wicepremierem i ministrem obrony narodowej Władysławem Kosiniakiem-Kamyszem. Poszło o kwestię rzekomego wysyłania polskich żołnierzy na Ukrainę. Roman Fritz w swoim wystąpieniu zarzucił rządowi, że mimo wcześniejszych zapewnień Wojsko Polskie jednak angażuje się w działania na terenie Ukrainy. Zdaniem posła żołnierzom stawia się konkretne wymogi związane z wyjazdem, co miałoby świadczyć o niejawnej misji. W związku z tym Fritz wniósł o odroczenie posiedzenia Sejmu, by minister obrony przedstawił pełne wyjaśnienia. Na zarzuty natychmiast zareagował Władysław Kosiniak-Kamysz, który w ostrych słowach skrytykował wypowiedź Fritza i zaprzeczył, jakoby Polska prowadziła jakąkolwiek operację wojskową na Ukrainie. Wyjaśnił, że obecność żołnierzy dotyczy jedynie działalności ataszatu wojskowego w Kijowie, a każda operacja wojskowa wymagałaby osobnej decyzji prezydenta. Wystąpienie wicepremiera spotkało się z poruszeniem na sali sejmowej, a marszałek poddał wniosek Fritza pod głosowanie. Cała sytuacja ukazała głębokie podziały w polskiej polityce dotyczące bezpieczeństwa i relacji z Ukrainą.
Panie pośle, pan premier Kosiniak-Kamysz w tym momencie zabierze głos i odniesie się na pewno także do tego, co pan powiedział.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, skończ pan z tymi ordynarnymi kłamstwami. Pisałem to panu w internecie, powiem panu to tutaj. Panie pośle, pan naraża na szwank Polskę, na szwank i niebezpieczeństwo polskich żołnierzy. Pan opowiada głupoty. Co? Jest ataszat w Kijowie, wie pan o tym? Wie pan, że w ataszatach służą żołnierze polscy? Wie pan, że jadą też przedstawiciele sztabu generalnego, są ochraniani? Pan chce o tym rozmawiać? Pan chce rozmawiać o rzeczach, które są sprawą tak naprawdę związaną z bezpieczeństwem państwa polskiego w taki sposób? Pan wyciąga dokument, który nie dotyczy żadnej misji i operacji na Ukrainie, bo takiej nie ma. Przecież postanowienia prezydenta są potrzebne. A pan mówi, że na podstawie decyzji ministra, czy nawet szefa sztabu. Proszę pana, pan się kompletnie na tym nie zna. Pan nie dość, że kłamie, wprowadza w błąd, to jeszcze naraża na szwank i bezpieczeństwo państwo polskie. Koniec z tym!
Bardzo dziękuję panu premierowi. Szanowni państwo posłowie, zgłoszony został wniosek formalny o odroczenie posiedzenia. Poddam ten wniosek pod głosowanie. Przystępujemy do głosowania.
W polskim Sejmie doszło do ostrej i gorącej debaty, która wywołała prawdziwą polityczną burzę. Posłowie jak zawsze nie potrafili się zachować. Doszło do istnej awantury.
Panie Marszałku, nieobecny Panie Premierze. Przez lata politycy obecnej koalicji 13 grudnia podważali legalność tysięcy sędziów. Wymyślono hasło neosędziowie, jakby oni byli jacyś inni, jacyś nielegalni. Co gorsza, upolitycznieni sędziowie uchylali wyroki przestępców tylko dlatego, że wydali go ci inni, ci spoza kasty neosędziowie. Koalicja 13 grudnia liczyła na to, że na kłamstwie wygra kolejne wybory. A tu rzecznik TSUE oświadczył: samo powołanie przez KRS nie wystarcza, by uznać sędziego za nielegalnego. Dla politycznego zysku opluwaliście sędziów, podważaliście ich legalność, naraziliście budżet państwa na straty, a osoby, które były w tych procesach, na ponowne procesy. Powinniście z własnych pieniędzy pokryć koszty ponownych procesów i zapłacić odszkodowania dla tych poszkodowanych, którzy jeszcze raz będą musieli przechodzić gehennę ponownego procesu. Składam wniosek formalny o przerwę, by premier przeprosił Polaków za bałagan w sądownictwie, jakiego się dopuścili politycy koalicji 13 grudnia.
Dziękuję bardzo. Proszę, wniosek przeciwny do tego, który został sformułowany.
Szanowny panie
Panie pośle, proszę wygłosić swój wniosek.
Dziękuję pięknie, panie marszałku, Wysoka Izbo, czołem Wielkiej Polsce. Zgłaszam wniosek przeciwny, bo koalicja nie przeprosi przecież za bałagan, który sama stworzyła. Dziś praworządność w Polsce ma twarz Romana Giertycha i Tomasza Grodzkiego i umorzeń nielegalnie przejętej prokuratury, które ich dotyczą. Dziś praworządność w Polsce ma twarz do doprowadzenia do śmierci świętej pamięci pani Barbary Skrzypek, ojca Marcina Romanowskiego czy młodego rolnika, który przyjechał do Warszawy walczyć o swoją pracę i rodzinę. Wasza praworządność to kajdanki zespolone na nogach drobnych, bezbronnych kobiet urzędniczek. Wasza praworządność to celowe wstrzymywanie operacji aresztowanego posła i represje wobec niezależnych sędziów. Dziś praworządność w Polsce to prześladowanie księży, kibiców za krytykę rządu. To bestialskie zabójstwo dziecka w 9. miesiącu ciąży w Oleśnicy. To jest praworządność Bodnara i Donalda Tuska, na którą Polacy się nie godzą i pokażą to 18 maja, 1 czerwca.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.
Wasz czas się kończy!
Dziękuję bardzo. Zgłoszony został wniosek formalny o przerwę w obradach. Poddam.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, w imieniu polskich seniorek i seniorów, sama jako dumna seniorka, apeluję do nas wszystkich, do Wysokiej Izby, o to, żebyśmy podjęli pilnie działania legislacyjne, które pozwolą na zabezpieczenie majątków naszych przed bezwstydnymi wyłudzeniami. Szanowni Państwo, Szanowni Państwo, Szanowni Państwo, prawda jest taka, nie przekrzyczycie tego. Prawda jest taka. Prawda jest taka, że domy i majątki, domy i mieszkania, które pochodzą z bardzo ciężkiej pracy starszych osób, stanowią zabezpieczenie na ich ostatnie lata, a po ich śmierci są zabezpieczeniem dla ich dzieci.
Przepraszam, pani poseł, momencik. Dziękuję bardzo.
I może na koniec przypomnę słowa pana profesora Bartoszewskiego.
Dziękuję bardzo.
Warto być uczciwym, choć nie zawsze się to opłaca. Opłaca się być nieuczciwym, choć nie warto.
Dziękujemy za obejrzenie naszego materiału. Zachęcamy Was do zasubskrybowania kanału oraz o ocenę materiału. Zostawcie też po sobie jakiś fajny komentarz i udostępnijcie ten film dalej. Zostańcie z nami i bądźcie z polską polityką na bieżąco. Do usłyszenia.